Jezu, rekord, nie?
Jakby ktoś nie wiedział, to jest minus 23.
No. Ale nie wieje. Tak jak tam.
Nie wieje, ale nie wiadomo, z której strony się ustawić.
Chcesz glona?
O, pierwsza rybka.
Chcesz glona?
Piękna.
Cześć.
Siema.
Myślałem, że chociaż ty jesteś normalny. <laughs> Ale nie.
Że co, że nie przyjadę?
Myliłem się, no kuźwa, przecież 20 ileś stopni.
No coś ty. 23.
Ja pierdolę. Ty patrz, jak kurde węgorz.
Ryby, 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 siema, 7 stycznia, godzina 8:20 i uwaga, minus 23 stopnie Celsjusza. Rekord, chyba jeszcze w takich mrozach nie łowiłem. Kamera jak się włącza, to taki, ona normalnie robi tak pik, a teraz dzisiaj robi tak pik. To oznaka, że coś się dzieje. Wiecie, że coś się dzieje. Nie poddajemy się, niestrudzeni łowcy zawitali tym razem na rzeszowskim Wisłoku, właściwie zatoczce, koło kortów tenisowych i naszym celem będą okonie zimowe spod lodu. Łowimy na mormyszki i tralaliszki plus ochoteczka. Jedziemy z tematem. Zapraszam.
Jak tam?
Nie jest ci zimno?
Co?
Nie jest ci zimno?
A gdzie masz tam?
Nie, czego?
<laughs> Dobrze.
Co tam? Przymroziło troszkę, nie?
Minus 23. Gotowy jesteś na takie łowy?
No a jak?
<laughs>
<laughs> Przywaliło trochę. A ja co, bierze?
Na razie jeden okoń.
Nie bierze?
Dawidek dostał proste zadanie. Musi wwiercić świder, tylko żeby stał, żeby się nie przewrócił.
Jest, jest.
Słabo, zaraz się przewróci. Dawidek, no przyłóż się. Dalej źle.
Kurwa, nie będzie stał, kurwa.
To tak jakbyś dziurę chciał wywiercić.
Ja.
Słuchajcie, dlatego trzeba jeść zawsze rano śniadanie. Bo później nie będziecie w stanie dziury wywiercić, tak jak Dawidek.
No kurwa nie.
No wierć go!
Jest. Nie przewróci się.
Zmęczyłeś się?
Zimno chuj, ale aż.
No jak się łowi na minus 20?
Nie mogę nic mówić, bo mi zamarza wszystko.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
Wiecie co wam powiem, że chyba nie dam rady łowić. Pierwszy raz mi się to zdarza, ale po prostu nie dam rady. Wszystko mi zamarzło, nawet kominiarka mi zamarza. Nie wiem co tu robić. Łowienie na pewno wiem jedno już. Łowienie przy minus 20 to nie ma sensu najmniejszego. I więcej nie przyjadę, jak taka będzie temperatura.
<clears throat> Możesz do czorta, chodźmy tam za te krzaki.
No ile ma? Ile ryb, Mareczku?
Jak zwykle bardzo dużo, jak zwykle same sukcesy, czyli jedno wielkie. Słuchajcie, przecież mi się z domu nie chciało wychodzić, to co te bidule tutaj pod wodą.
Marek się zabezpieczył, słuchajcie, bo tutaj krąży gwałciciel i ma takie dwa szpikulce, bo gwałciciel się podobno boi takich kolców.
Tak.
No. Poza tym w zębach co można podłubać.
Albo wsadzić tu i ówdzie.
Można. Chodźmy tam.
Gdzie?
No chodź, idziemy?
Tam.
Na zalew?
Nie, no na ten.
Tam gdzie?
Tam jest taka, wiesz, tam jest ten kanalik, co płynie i tam jest taka woda, tak 1,5 metra będzie.
No. No to chodź.
A zwłaszcza tam na spinning łapali z tej strony.
No, no.
Dobra.
Słuchajcie, wymyśliłem bardzo leniwy sposób przy minus 20 stopniach. Jak się nie chce siedzieć, bo mi, nie wiem, zamarzam tak jak się skulę. O i sobie stoję tu gadam z chłopakami, sobie czasem tylko tego. Nie?
No.
Uderzy to wiesz. O. Albo można też tak, o.
Ty, Dawidek, pasuje kartę opłacić, nie?
No.
Bo to już nowy rok się zaczął. Marek, ty kusolu.
Woda wysoka jest bardzo
Marek się też wybiera zapłacić kartę, ale dopiero po 13.
No słuchajcie, jak widać na załączonym obrazku, coraz bardziej zamarzamy. Jeżeli jeszcze przez 20 minut nic się nie wydarzy, to przynajmniej ja odpuszczam. Nie da rady. No niestety wygrała z nami pogoda. Kończymy to łowienie, bo to nie ma sensu najmniejszego. Wniosek jest jeden prosty. Przy minus 20 nie da się łowić, nie ma to najmniejszego sensu. I tutaj może pomysł dla PZW. Ze względu na wprowadzanie zakazów, ograniczeń, proponuję wprowadzić zakaz łowienia, jak jest minus 20 stopni.
Właśnie.
Co ty na to?
Jestem za. Słuchajcie, zaczął się nowy rok. Dostajemy dużo pytań odnośnie naszego koła, że ludzie chcą po prostu, osoby chcą się zapisać. Zapraszamy serdecznie do naszego koła. Miła atmosfera.
Jak będzie, słuchajcie, bo to jest tak, jak będziecie teraz, nowy rok się zaczął, więc większość ludzi będzie robić zapisy, opłaty i zapisywać się, no żeby móc łowić legalnie, nie? Tak jak my.
Tak.
Jak chcecie z nami jeździć na zawody, spotykać się częściej, my przeważnie jeździmy na takie zawody z koła, to wystarczy, żeby się do naszego koła zapisać do siódemeczki i będziemy się spotykać.
No i 12 jest zebranie u nas w szkole. Wyjątkowe, bo są wybory. Serdecznie również zapraszamy 12 na wybory do nas do koła. Bądźmy aktywni. I co więcej.
Kocham cię.
<laughs> Jedziemy, jedziemy. Koniec na dzisiaj.
No nic. Film jak film. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, ogrzejcie nas. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. I kolejny film, jak zwykle w piątek o 19, bo weekend zaczyna się w piątki o 19 na kanale Łowcy.
Weekend zaczyna się w piątek o godzinie 19. Ryby, ryby, ryby.
Ryby, ryby, ryby.
Aha, czyli on w podobnej zasadzie.
Koniec.
Jasne.
Koniec.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.